Przepraszam Was za zawirowania. Zapraszam na kartę energii na dzisiejszy dzień. Dla tych, co mnie nie znają, ja nazywam się Adam, jestem uzdrowicielem duchowym, angelologiem, człowiekiem, który zajmuje się pracą z energią światła i miłości, tak zwaną boską magią. Zapraszam serdecznie każdego chętnego lub potrzebującego pomocy lub chętnego do polepszenia swoich zdolności, możliwości. Zapraszam serdecznie do kontaktu przez mój mail lub telefonicznie. Z tym, że jeżeli chcecie telefonicznie, najpierw napiszcie es em es a, kim jesteście i z jaką sprawą się zgłaszacie. Zapraszam serdecznie, a teraz zaczynamy. Moi drodzy, karta Egzystencja wygląda w ten sposób. Na lotosowym liściu doskonałości siedzi naga postać, wpatrująca się w piękno nocnego nieba. Wie, że domem nie jest fizyczne miejsce w świecie zewnętrznym, lecz wewnętrzna cecha odprężenia i akceptacji wszystkiego takim, jakim jest. Gwiazdy, skały, drzewa, kwiaty, ryby i ptaki to nasi bracia i siostry w tym tańcu życia. My, ludzie, łatwo o tym zapominamy. Wypełniając swe codzienne plany życiowe, wierzymy, że musimy walczyć o to, czego potrzebujemy. W ostatecznym rozrachunku nasze poczucie oddzielności to jednak tylko iluzja. Powstała w wyniku zajęcia umysłu małymi sprawami. Nasze ego wtedy dominuje. Nadszedł czas, by sprawić, czy pozwolisz sobie na przyjęcie niezwykłego daru, czucia się jak w domu, wszędzie tam, gdzie jesteś.
Jeżeli tak, korzystaj z tego czasu i delektuj się tym uczuciem, by zapadło w tobie i pozostało jak najdłużej. Jeśli jednak masz poczucie, że świat na ciebie czyha, zrób sobie przerwę. Wyjdź w nocy z domu i popatrz w gwiazdy. Zrozum, że jesteś wyjątkową częścią wszystkiego. Nie jesteś tutaj przypadkiem. Egzystencja ciebie potrzebuje. Bez ciebie egzystencji, egzystencji będzie czegoś brakować i nikt nie będzie w stanie wypełnić tej luki. Całej egzystencji brakowałoby ciebie i to właśnie nadaje ci godność. Gwiazdy, słońce, księżyc, drzewa, ptaki i ziemia. Wszystko w całym wszechświecie czułoby pustkę w tym małym miejscu, którego nikt oprócz ciebie nie może wypełnić. Twoje połączenie z egzystencją daje ci wielką radość i satysfakcję, a ona troszczy się o ciebie. Gdy będziesz już czysty, zobaczysz ogromną miłość spływającą na ciebie ze wszystkich stron. Ta energia, myślę, że powiedziała już wszystko. Resztę musicie zrozumieć sami. Karty Tarota Zen często nie mówią wprost, ale uderzają w najczulsze punkty, doprowadzając do tego, że się zmieniamy. Trzymajcie się. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli tego nie zrobiliście. Was to nic nie kosztuje, a dla mnie bardzo pomaga. Zapraszam każdego, kto potrzebuje, kto jest chętny do zapoznania się z moimi usługami. Zapraszam do kontaktu przez mail lub telefonicznie, z tym, że jak telefonicznie, napiszcie najpierw es em es a, kim jesteście, w jakiej sprawie, a wtedy oddzwonię lub odpiszę. Trzymajcie się, z wami był Adam, do zobaczenia, pa!